Siema, z tej strony Hogaty, a dzisiaj zagramy sobie w grę, której jeszcze, która w sumie gra jeszcze nie wyszła, aczkolwiek jest wersja beta w tym momencie i w tym momencie też ta gra jest na Steam Greenlight. E, dlatego od razu na początek wspomnę, że jeżeli gra wam się spodoba, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, dać znać w komentarzu pod filmem, włączyć powiadomienia, ale jeżeli gra wam się spodoba i chcielibyście widzieć taką grę na Steamie, to możecie zagłosować, w opisie pod filmem będzie link do Steam Greenlight, czyli takiej platformy, że jeżeli zagłosujecie, że chcielibyście tę grę zobaczyć na Steamie, im więcej osób zagłosuje, tym szybciej właśnie e, będziemy mogli taką grę zobaczyć właśnie na Steamie. Jest to gra Sky Sniper, Ski Sniper, jest to gra polskiego studia Crazy Rocks, e, bodajże Crazy Rock Studios, e, z tego co widzę. Oni stworzyli też e, coś takiego jak Street Warriors Online, chyba takie ustawki, czy bijatyk, bijatyka online multiplayer. Premiera tej gry zapowiedziana jest na połowę maja dwa tysiące siedemnastego roku i powiem wam, że całkiem fajnie i zabawnie się w nią gra. E, pograłem już trochę z Shepardem, przed chwilą też jedną rundkę strzeliłem. Mamy arsenał, z którego będziemy strzelać po prostu do skoczków narciarskich. Także za chwilę sobie coś kupimy, bo jak widzicie jeszcze coś tutaj zarobiłem. E, sto pięćdziesiąt tysięcy za kuszę, jakieś pilsy, nie wiem po co są te pilsy jeszcze. E, to trzeba będzie obczaić, bo są trzy jakieś e, pilsy różne, nie wiem, może na spowolnienie czasu działają, czy coś. To jest takie połączenie skoków narciarskich i Sniper Elite, czyli e, no zaraz zobaczycie, o co chodzi. Może kuszę kupię, e, zobaczymy jak to będzie działać, Weź, wezmę nawet tę kuszę, powiem wam, i teraz sobie postrzelamy. Mamy do wyboru raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć aktualnie w tej wersji beta miejsc, z których możemy strzelać do skoczków. Także powiem wam, zagrałem na tym miejscu chyba i na tym, tak na dobrą sprawę, jak widzicie, mamy tutaj jakieś rekordy, różnego rodzaju rzeczy i powiem wam, że gra jest naprawdę fajna, mi się spodobała, ale zaraz też zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Może tutaj pójdziemy tym razem. Proszę bardzo, nie ma tutaj póki co żadnej muzyki, nie ma dodatków, tak jak mówiłem, jest to wersja beta. E, całkiem fajny taki kreskówkowy chyba styl graficzny. Okej, gdzie oni lecą? Tam. Prawy przycisk myszy, o Jezu, ale mamy przybliżenie fajne. I teraz pyk, spowolnienie czasu i leci bełt. Proszę bardzo, pyk, headshot! I przez barki się jeszcze przeklepał. Okej, i w ten sposób to wygląda. Chodzi o to, że skoczkowie sobie skaczą, a my musimy ich przestrzelać. Oczywiście jak spadają, jeszcze dostajemy dodatkowe punkty. Punkty są przerabiane na pieniążki, które zyskujemy, a pieniążki możemy, jak widzicie, e, przerobić na przykład na nową, lepszą broń, czy powiedzmy jakieś inne rzeczy, może jeszcze e, inne fajne rzeczy będą wprowadzone za jakiś czas. Mamy tu też podziel- podzielenia takie triple run, czyli na przykład trzech skoczków w trakcie jednej rundy wyskakuje, czyli musimy ich po kolei zdjąć. I jak widzicie, jeden, drugi, trzeci już wyskakują, także tu mamy duże przy- przybliżenie, powiem wam, co jest dla mnie fajną sytuacją. O fuck, nie trafiłem. O, damn.
Jeden strzał trafiony tylko. Ciekawe, gdzie trafię. A, w kolana! Prosto w kolana wyrwał z bełta. Powiem wam, że z kuszy mi się trudniej strzela w tym momencie niż z A W M-ki, tak? Z A W P i z tej podstawowej broni, z podstawowej snajperki. Spróbujemy sobie też oczywiście tamtych broni, bo jednak na początek dostajemy snajperkę i jednak widzimy ten, tę kulę, która leci, bo w tym momencie widzimy bełt. Ale okej, chciałem to specjalnie sprawdzić, bo no dużo osób tutaj tego nie obczai. Ogólnie jeżeli gra wam się spodoba i będzie fajny odzew, czy to w komentarzach, czy to na Greenlightie, to twórcy pisali, że mogliby przygotować specjalnie dla nas e, specjalną wersję tak jakby tej gry, na takiej zasadzie, że wiecie, że może jakaś broń byłaby taka przez nas wymyślona, albo nie wiem, skocznia, może skoczek, cokolwiek. Także można byłoby fajne rzeczy porobić w przyszłości, ale to właśnie zależy od tego, czy, czy będzie ciekawy odzew. Ogólnie mamy bardzo daleki spot, bardzo dalekie miejsce w tym momencie do strzelania w tych skoczków, a ja jestem nubem, jeżeli chodzi o takie strzelanie do, do tych skoczków jeszcze z kuszy. Dobra! Trafiony, patrzcie, Leo lotka się kręci, o Jezu! Ale rozbiłem! Ale rozbiło, wyszło biodrem chyba ten bełt. Nice, podoba mi się. Możemy sobie spacją jeszcze o, przyspieszyć kamerkę, żeby to spadało lewym shiftem. Oczywiście włączamy bullet time, prawym przyciskiem myszy bierzemy sobie zooma, oczywiście jeszcze scrollem tego zooma zwiększamy bądź zmniejszamy, lewym przyciskiem myszy strzelamy, no i tabem możemy sobie sprawdzić, co, jakie tutaj są zadania na nas czekają w sumie. Okej. I też do tych skoczków musimy strzelać dopiero po tym, jak wyjdą z rogu. Drugi ustrzelony i trzeci ustrzelony. Trzech, proszę bardzo. Żeby nie było. Znowu w klatę gdzieś dostał, przeszło mu przez jeszcze biodro rozwalone. Fajnie, bo ja widzę w tej grze duży potencjał, bo ta gra może wyglądać jeszcze lepiej. To jest tylko beta wersja. Gra może wyglądać lepiej, może obrażenia wewnętrzne będą lepiej wyglądały, że wiecie, że strzelacie, gościu gdzieś tam dostaje w nerę, to się jeszcze tam rozpryskuje czy coś. To wszystko może wyglądać tylko i wyłącznie lepiej. Także spot clear, zrobiliśmy całego, zaliczyliśmy całego em, spota, czyli miejsce, z którego strzelaliśmy. E, trzy razy niestety nie trafiłem, ale ogólnie poszło całkiem nam nieźle. Powiem wam tak, wybierzmy sobie w tym momencie broń podstawową, która tutaj jest. Patrzcie, ile macie broni. Weźmiemy sobie podstawową L R siedemset pięćdziesiąt. To wygląda jak Remington, tak naprawdę siedemset. Może nie wiem, może A W X, może nie mają tutaj tego, e, licencji jeszcze producenci, dlatego, dlatego te bronie mają inne nazwy, albo po prostu takie nazwy są, nie wiem, możecie pisać w komentarzach pod filmem. E, gra też byłaby fajna na robienie różnego rodzaju challenge, albo nawet nagranie z kimś, tak na dobrą sprawę, wiecie, nawet przy jednym komputerze. E, bo można byłoby robić challenge typu, wiecie, na przykład zbierasz jedną broń i udaje ci się zastrzelić ileś razy, na przykład w nogę czy coś. Dobra, chodźcie z balkonu, bo <laughs> cho-, chodźcie na balkon. Na balkonie chyba całkiem nieźle się strzela.
Więc okej, dobra. Bierzemy balkonik, jesteśmy bardzo blisko ustawienia. Okej, mamy inną perspektywę od razu strzelania. Ale ten celownik tej snajperki mi się tak średnio podoba. Patrzcie, kula od góry leci. Proszę państwa i pyk! Trafienie plecy prosto w płuca dostał Lungs. Lungs to są chyba płuca? Ribs to są barki, tak? Tak mi się wydaje. Ja w sumie nie pamiętam tych wszystkich nazw angielskich. Ale to też możecie dać znać w komentarzu e, pod filmem. O, i jeszcze twórcy coś pisali, że jeżeli gra wam, wam by się spodobała i e, po prostu dałoby radę tutaj jakoś pomóc jej em, przejść przez tego Greenlighta, to też mieliby kilkanaście kodów dla was do rozdania do tej gry, także to jest kolejna fajna rzecz. Okej. Bullet time i pyk! Ale dostanie w dupę gdzieś, albo w udo, albo w... Nie, weszło gdzieś... Jezu, w rdzeń kręgowy przerwany, proszę państwa. W nerkę, w nerkę dostał. O, jak nim zarzuciło. A on w barwach mojej ściany normalnie. To jakiś szwedzki chyba zawodnik, proszę państwa. Hogaty strzela do, do szwedzkich zawodników. sto trzydzieści osiem metrów, rekord skoczni. Nie no, rekord chyba większy. Shepard gdzieś strzelił za sto czterdzieści parę, jak tutaj u mnie był. Także lecimy dalej. Okej. Jestem przygotowany. Snajper ukryty na arenie. Dobra, pyk. Teraz gdzieś w nogi pójdzie, na stówę. No musi w nogi pójść. No znowu nie! Znowu, ale teraz mu centralnie ten... On w rękę jeszcze dostał? Myślałem, że w rdzeń tam kręgowy jakoś wyrwał. A widzicie, on dostał w, na, w nadgarstek tak centralnie. Okej, ile metrów? sto trzydzieści osiem, kurde. Nie wiem, czy może jakiś... Może lepiej do nich strzelać na samym dole? Nie na samym, bo ja na samej górze cały czas do nich strzelam. Może właśnie lepiej strzelić później, albo jak już się trochę wybiją z tej skoczni, wiecie co? Dajmy im kawałek skoczyć i dopiero za... Po iluś metrach dopiero wystrzelić pocisk. Dobra, proszę bardzo, może dalej poleci. Ale to ładnie wygląda, podoba mi się. W dupę dostał, dobra. Jest w dupę. <laughs> Ustrzelony gagatek. Okej, to mi się podoba, powiem wam. To mi się, kurde, podoba. E, dystans był chyba większy, tak. Wiecie co, się nie przypatrzyłem na ten dystans, jaki był. Okej, lecimy dalej. No proszę bardzo. Kolejny skoczek narciarski zbliża się, ale chyba dalej było w ogóle. Dobra, teraz gdzieś strzelę jeszcze niżej. Dostał? Aha, bo będzie więcej teraz. Dostał. I ostatniego. Dostał, w plecki pójdzie. Czysty, proszę państwa, strzał w plecy. Mua! Taki triple kill. Dostał w serce! Trafiłem gościa w serce! Więcej punktów. sześć tysięcy za serce. Guys. O, no to widzicie, to też, to opłaca się trafiać w takie witalne jakieś rzeczy. W płuca tysiąc osiemset, ribsy sześćset, ale heart sześć tysięcy za strzał w serce. No i gdzie jeszcze poleciał? Spot clear.
Pytanie też moje jest takie, że objectives all done dwa, dwadzieścia tysięcy tam jest? Tam jest dwadzieścia tysięcy? Chyba dwadzieścia tysięcy. Czekajcie, tam był jeszcze jeden objective do zrobienia, tak mi się wydaje, na balkonie. Hit brain zero na trzy. W głowę strzelić. Ej, to może być trudniejsze, powiem wam. Eee, no dobra, jeszcze postrzelamy. Ja chcę w głowę strzelić. Okej. Fuck you! Ilu ich od razu na starcie? Dobra, tego na pewno w głowę nie trafiłem. Tego w ogóle nie trafiłem. Dobra, będzie strzał. No w głowę na pewno nie będzie. Ale no gdzieś tutaj w rękę wyrwał. Dostał też gdzieś w biodro czy coś i... Czy w jakąś nereczkę, gdzieś, gdzieś tutaj wyrwał. Okej, ile metrów, proszę pana? To chyba daleko poleciał. sto czterdzieści pięć! Całkiem niezły wynik. Powiem wam, że dosyć trudno jest tutaj nacelować na głowę. Ale będziemy próbowali. W tym momencie mamy wyzwanie mózg. Także okej. Liczę na to, że... Liczę na glicze. Czekajcie, pyk! No nie, no to w głowę, powiem wam, że trudno jest w głowę strzelić. Chyba prędzej w to serce czy coś bym trafił niż, niż ten. Dostał w rękę i to tak mocno. Ręka przestrzelona w dwóch miejscach w ogóle, okej. No, proszę państwa, obawiam się, że ten skoczek tego nie przeżył. sto czterdzieści cztery metry, całkiem niezły wynik. Okej. No w mózg to będzie, <laughs> w mózg będzie trudno strzelić tak naprawdę. To jeszcze przez kask się trzeba przebić, nie? A co, a co jeżeli się pocisk odbije? Pokażę wam jeszcze, jak to wygląda, jeżeli byśmy go zabili na progu. A, to, to fajnie, tylko trzeba trafić Hogaty jeszcze. Dobra, teraz trafiony, zatopiony. Nie dam mu uciec. Serducho będzie? Nie, bo to też... Wydaje mi się, że powinna być troszeczkę może zza pleców kamera, żeśmy wiedzieli e, dokładnie, gdzie dostaje, nie tak od boku. Byłoby troszeczkę lepiej. A i tak mega. Podoba mi się po prostu, można tak tryhardować fajnie. sto czterdzieści osiem metrów, to chyba jakiś rekord mój. Bez kapi. Okej, ostatni strz-, o, fucking, ich będzie czterech. Ich będzie czterech. Fajnie, dobra, fajnie byłoby jednak potrafiać w nich. Odej, nie trafiłem. O nie. No nie! No nie! Jeden trafiony. Dobra, dwóch tylko trafiłem. God damn. Dostał gdzieś w uda, proszę bardzo. Okej, uda trafione, uda rozwalone. Leć do końca, gościu. Ja chcę pokazać jeszcze innego spota, inną broń i... I chciałem pokazać, jak to działa, jeżeli po prostu się... Aha, jeszcze mogę strzelić, tutaj będzie jeszcze. Gościu do strzelenia, czekajcie.
O, fail shot, proszę bardzo, jeżeli ustrzelimy gościa zanim, e, zanim on wyleci. Także tego, tego nie robimy, proszę państwa. Spot clear, proszę bardzo, świetnie. Super, ale dużo zarobiłem, osiem tysięcy osiemset sześćdziesiąt osiem. Wcześniej za sam strzał w serducho zarobiłem sześć tysięcy, także no w tym momencie to mało zarobiłem, powiem szczerze. E, wziąłbym wam tę A W M-kę, A W X-a, powiedzmy teraz, proszę bardzo. Start i gdzie byśmy się mogli ustawić? Jakieś fajne miejsce, ze wzgórza może? Może stąd, z anteny będziemy strzelać teraz, jeszcze nie strzelałem z anteny. E, w plecy, w karczycho, w liwera i sześć razy z rzędu trafić. No okej. W każdym miejscu mamy oczywiście inne misje do zrobienia. Oho, to wygląda w ten sposób, no dobra. A W pierka. Proszę bardzo, będzie trafiony gdzieś tutaj od boku. Pyk! Wudo dostał chyba. Okej, Wudo to jednak... Ale całą kość mu rozwaliło normalnie, aż ta, ta, ten A W X, przepraszam, będę używał tutaj nazw takich, jakie są, czyli A W X, sto trzydzieści pięć metrów, nie jest źle. Okej. Zapraszam do tańca, proszę pana, to jakiś finlandzki chyba zawodnik, e, czy coś. Ciekawe, czy będą jakieś nazwy tych zawodników, czy, czy coś takiego, bo tam niby jakieś firmy chyba są wypisane na tych nartach, czy coś. Okej. Pyk. Okej, ustrzelony z anteny, snajper z anteny, proszę państwa. On ledwo dostał, widzicie, pocisk jeszcze aż poszedł w lewo. On dostał w rękę, w nad, nawet, nawet to nie wiem, czy w nadgarstek tak dostał, jak chyba bardziej po prostu w rękę. Ja pierdzielę, ale wyrwał. W dłoń tak bardziej. O, jakiś pomarańczowy zawodnik. Okej, do pomarańczowych strzelimy. Może gdzieś przy dole teraz e, spróbuję trafić takiego przeciwnika mojego, oponenta. No okej, leć, leć na rekord skoczni, kolego nawet. O nie, nie ustrzelę. O nie, no fuck you. Jeden przeżył, kurde, dobra. Kolejny, kolejny nie będzie mógł przetrwać. Najlepiej gdzieś przy wyjściu z progu, bo oni wolniej jednak lecą. I możemy, najłatwiej chyba tutaj mamy trafienie. Wiecie, co mi styl graficzny przypomina? Była taka gra kiedyś, jak trzynaście, taka kreskówkowa. <gasps> Jak mu całą miednicę zniszczyłem. O dejm, gościu aż się... Patrzcie, patrzcie na typa, aż się nie, nie ruszy. Taki niewzruszony leciał, on już, on już nie mógł się ruszyć. Miednica poszła po prostu w strzępy. Biodra rozwalone, okej. Okay. Może w karczycho by trzeba było postrzelać w końcu. Ka- karczycho, kolego. No dobra, leci wiatr, widać e, dobry.
Dobra, gdzie trafię? W rękę znowu pewnie. O, tutaj jest inna kamera, widzieliście? O, taką kamerę bym wolał też częściej. Znowu w rękę dostał, w zegarek. <laughs> To jest, to jest strzał w zegarek, tylko nie na tej ręce, na dobrą sprawę. Raczej na lewej ręce, ale no, no ale gościu może na prawej nosił, bo jest leworęczny, powiedzmy. sto dwadzieścia dziewięć metrów, no dosyć słabe tutaj strzały, póki co. Spot clear, no okej, zaliczyliśmy całego spota. Ja bym bardzo chętnie jeszcze sobie jedną mapkę zagrał. A może użyjemy innej broni, wiecie? Jeszcze jakąś broń. Jaką broń sobie użyję, użyć? Albo może spróbujemy zobaczyć, co to daje, te pilsy całe, za sto tysięcy czerwone pilsy. Aha, bo one, czekajcie, focus, bo tu są statystyki tego, focus duration. Te one mają największy fokus, siłę fokusa, tego skupienia, aczkolwiek e, recharge jest e, podobny jak na początkowym. Te są chyba najbardziej stabilne, te niebieskie powinienem brać. No te niebieskie są najlepsze moim zdaniem, bo patrzcie, one mają wszystko lepsze od zielonych, ale nie ma tak, że są na przykład mają największą siłę, ale dobra, no spróbujemy sobie te czerwone teraz, to chyba pod tym shiftem będzie. I do tego weźmy może jeszcze jakąś, to jest z tłumikiem jakimś, broń? S, S V siedem, dobra. Weźmy sobie to i to. Start i polecimy teraz, powiem wam, ten spot był fajny, ten, a, ten z balkonu. Może wzgórza, wzgórze, dobra, proszę państwa, ostatnia mapka w takim razie na dzisiaj. Ostatnia mapka, Sky, e, to znaczy Sky, Ski, Sna-, Ski Sniper. Ski Sniper. Zobaczymy. O, jaki fajny ten, jak w Dragunowie. Patrzcie, jaka siła tego jest. Ej, to jest dobre. Patrzcie, jaki w ogóle pocisk jakiś grzybkujący. Wbił się, przebił przez ręce, w ogóle przez te, przez... <laughs> przez łokcie się przebił ten strzał. Ej, w sumie siła, no, to zwolniło, spowolniło tego gościa. I widzicie, tutaj jest masa już. Mamy trzy tylko różne tak jakby moce przez te tabletki oraz kilka rodzajów broni, ale już mamy ileś różnych rozwiązań, które możemy e, zaproponować tutaj w tej grze, które są nam proponowane, czyli jeżeli chcemy na przykład trafić gościa nie w biodra, czy tam w mózg, to bierzemy sobie naj, na, najlepiej chyba te najsilniejsze pilsy, czyli te, które ja przed chwilą wziąłem, bo one nam spowalniają tego zawodnika i to bardzo, także patrzcie jak to spo-, tylko nas to trochę też spowalnia, powiem wam, to nie jest takie łatwe. Najlepiej sobie od razu nacelować. Jezu, ja ledwo go drasnąłem. O, re-, w rękę dostał tylko. Dostał tylko w rękę gdzieś tutaj. No rozwaliłoby gościowi rękę, co prawda, ale no, no tylko w rękę. To był strzał only, only hand strzał. <laughs> Double run. No dobra, no to niech, niech lecą podwójnie. Ja sobie spróbuję gdzieś tu przy wyjściu z progu gościa zaraz zdjąć. Ale się trzęsie ten celowniczek. Dobra, jeden dostał.
Dobra, drugi też dostanie. Świetnie. Pyk, pyk, pyk. Okej, bo tutaj też mamy tylko kilka rzeczy zaznaczonych. Mamy tam nerki, mamy płuca, mamy serducho i mamy, nie wiem, wątroba była zaznaczona, nawet nie zobaczyłem. Ground hit, proszę bardzo, niech sobie odleci. Dwóch i tak zniszczonych. sto trzydzieści cztery metry, to jest taki średni wynik, myślę. Okej, proszę bardzo, przyspieszymy ich, żeby tutaj wylecieli. Mamy gościa, trzeba go tutaj gonić celownikiem. Proszę bardzo, proszę pana i... Będzie w głowę! Będzie pierwszy strzał w głowę, tak myślę. Jest headshot. Mózg. Za sześćset? To bardziej się w serducho opłaca strzelać? Ja pierdzielę, a myślałem, że brain będzie jakiś więcej. Myślałem, że mózg w tych czasach jest więcej warty niż sześćset dolarów. Także okej. I ostatnia chyba rundka. Chyba tak, także oczywiście przypomnę tylko, jeżeli odcinek wam się spodoba, możecie śmiało zostawić łapkę w górę, dać znać w komentarzu pod filmem, włączyć powiadomienia oraz jeżeli chcecie, żeby ta gra po prostu wyszła na Steama, możecie, mm, zagłosować na tę grę, mm, na Steam Greenlight. Oczywiście ten Steam Greenlight jest podany w opisie pod filmem, link do tego, tam się trzeba na Steamie za-, zalogować po prostu i zagłosować za tą grę, grą. Można oczywiście też napisać jakiś komentarz. No i jak mówiłem, jeżeli wyjdzie fajnie ten film i wam się to spodoba, moglibyśmy ogarnąć z tej gry troszeczkę więcej materiałów wtedy, no i twórcy byliby skłonni pewnie, e, Crazy Rock Studios wysłać jakieś kodziki do rozdania. Także okej, myślę, że w tym odcinku to było na, na tyle. Płuca rozbiłem za sześćset też, to płuca walt-, warte tyle, proszę państwa, co, co głowa, no w sensie mózg. Także okej, w tym odcinku to było na tyle, ja dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, no i na razie, cześć!